Limit słów? Ja bym powiedział, że 2, byłoby fajnie. I bez kutasów, co nie? To będzie Tak, będzie ciężko coś wymyśleć, kurwa.
I bez sevenów i księży, no nie?
Nie, no spoko.
Ale w sumie. No nie. <laughs> To nie dlaczego?
<laughs> Jak ja co mam tu napisać? No, <laughs> umawialiśmy się.
<laughs> Umawialiśmy się właśnie. To nie byłoby to samo, jakby była normalna, naprawdę.
Ja robię tak jak Walaszek, no odpierdol.
Dał z siebie całe 30% Furiat. Nie, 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 nie.
Tylko że on daje z siebie 30%, a ja ledwo 10%.
A, kojarzę dowcipy. Czemu zawsze, kurwa, penisy? Dlaczego? Why? Dobra, background zróbmy niebieski. Żeby było widać. Zróbmy siebie z siódemeczką, tak jak sobie robię na miniaturkach. No nie, to nie może być normalny Gartic, nigdy.
Ja pierdolę, nie być bez księży.
Co?
Nie tylko bez księży miało być.
Co to kurwa jest?
O, coś normalnego dostałem, niewiarygodne.
Chciałem to samo powiedzieć.
Gdzieś to kurwa muszę zapisać, naprawdę. Dostałem normalne hasło w Gartiku. <laughs> 22.06, godzina 22:55.
Dobra, dobra, zamknij już ryj.
Ej, ej, ej. Chuj.
To jest taki.
Bez takich właśnie. Może jakiś Borderlands? He?
Nawet jak nie będziesz mówił, myślę, że i tak twój największy fan zawsze doceni twoje starania.
Nie, no nie, no ja się muszę zmutować i coś mówić zawsze, wiesz, żeby właśnie... Właśnie to jest najfajniejsza część, że mogę sobie porozmawiać sam ze sobą.
W końcu ktoś zrozumie twoje spierdolenie, co?
Nie, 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 żeby zrozumieć, to potrzebny byłby psycholog. I jeszcze jakiś psycholog dla tego psychologa, żeby przypadkiem nie odpierdoliła mu szajba od oglądania. <laughs>
O kurwa.
So true, co?
Ktokolwiek mi dał to hasło, dziękuję.
Miało być normalne hasło, no ale nieważne.
Okej, lektora włączam.
O tak, byczku.
Proste.
Lolaki, jesteśmy na Gartiku. Chcesz przyjść?
Kremówka.
O tak.
Wiedziałem, że będzie kremówka.
Jest, miało
To jest...
To najlepsze, pierwszą myśl miałem wpisane to samo.
Śniadanie Sevena.
Co? Czemu? Dlaczego Furiat?
Nie chcecie za darmo? Nie, no wiecie. Możecie
No.
Kanapka.
kupić, nie?
Mhm. Ja nie mam epika w sumie, wiesz? Jezus, kurwa, miało nie być Sevenów, księży i penisów.
No właśnie, nie miało być penisów, Sevenów i księży.
Biblioteka.
Prawda, Jacku Krokodylu?
Dokładnie tak.
A, po prostu. No i ten Seven, no, Furiat, dlaczego?
Seven idzie oddać książkę do biblioteki.
Jest 7, nie 7.
Why? Miałem jedną książkę w ręce, okej?
Seven zanosi CV do biblioteki.
Okay? W sumie może być. Ważna biblioteka została.
Lepsza biblioteka niż McDonald's.
I czego nie miało nie być, Wasal?
Księża kutasy Seveny.
Wszystko się zgadza.
Pasal, nie umiesz się bawić.
Ksiądz i chuj i Seven.
Ksiądz i chuj.
Ksiądz i penis Sevena.
<laughs> Nie widzieliście, jaki był owłosiony na tym obrazku?
Tyle włosów, żeby srakę do wody pitnej przefiltrował.
No, są kredki, są kurwa nożyczki.
Piórnik.
O, jest piórnik.
Był piórnik.
Ja też narysowałem piórnik.
Wiedziałem, że ma być fioletowy.
Ale ładny Seven.
Dziękuję.
Piórnik Sevena, kiedy miał 7 lat.
Dlaczego?
Tak.
No inaczej nie mogę, no sorry.
Zjebben.
No, wychodzę.